Cześć moi drodzy, tylko jeszcze drugi raz. Trochę tak. I Hakimi leci! Nie ma bramki! Wychodzimy z tym. Bierzemy kolejny. Czyli jest Marquinhos. Teraz Marquinhos leci po stroną. I gol! Mamy jeden zero dla Paris Saint-Germain. To jest Messi, ale podanie. Messi, Messi leci po bramkę. I gol Messi! Teraz, a teraz to będzie Verratti. Będzie dwa zero. Verratti biegnie. Tak. Nie wiadomo. dwa zero. Teraz Ramos. trzy. I, i Ramos. I gol gola. Ramos zdobywa. Ramos zdobywa na trzy do zera. cztery zero. Czyli trzy zero. trzy zero zostaje. Tu obroni. Nie może być już. Teraz Wijnaldum. Wijnaldum, Wijnaldum. Nie zdobył bramki. Nadal jest trzy zero. Teraz cztery zero.
Biegnie, biegnie, biegnie. Mamy cztery zero. Neiro, Neiro. I jest! pięć zero. To jest Kylian Mbappé. I nie ma bramki. Teraz nie. Teraz chcę państwa. Bo to jest... No to dlaczego? Czy... I jeden, jeden bramka. Okej, okay. Chyba sześć. Lepiej sześć. Tak. Teraz ten. Pięć. Nie. Sześć. I nie było. Mamy! Real Madryt. Mija się. Teraz Alaba zdobywa. Alaba teraz. Już Alaba. Będzie zmieniał. Okej, że może próbować. I mamy sześć trzy. Realu. Wybieram kolejnego zawodnika. Gdzie jest Mendy? Mendy to może być szybki bieg. Wcześniej zmienię bramkę. cztery zero. Cztery.
Co jeszcze? Real Madryt może trzy santo i ma. Mamy cztery sześć dla Realu Madryt. Teraz Casemiro biegnie, a więc teraz leci Case, Casemiro i ma sześć, sześć do sześć do pięciu. Teraz Rodrigo. Właśnie szybko biegnie. Co się mija, mija się z bramkarzem. Mija. Mija! Mija. Musi czy złapie piłkę. Zdobędzie gola. To jest sześć do zera. Do mama ciągle łapie. I mija. Mija. Mamy faul. Rzut karny. To? Co zaraz do... To. Nie, już teraz tylko. Real Madryt tylko dziesięć razy. Szósty raz. I mamy. Mamy bramkę sześć do sześciu. sześć do sześciu. Teraz Luka Modric leci. Teraz Luka Modric. dziesięć. dziesięć. Nie. Jest! Bramka! Mamy sześć do siedmiu. To nie umiem strzelić już jestem. Biegnie szybko. Biegnie. Oni Kroos na drugą szansę strzelić. dziesięć. I wybi broni do Auma. dziesięć.
Dupki na trzy, dwa, cztery, pięć. Jest! Drugie szansę zdobył. Zdobył bramkę. Teraz Vini. Vini zdobywa teraz. Vinicius Junior biegnie, biegnie. Omija z bramkę. Że i nie ma bramki! Próbował Podążę bronić. Czy spróbuje obronić? Trzeba. Jest! dziewięć do sześciu. dziewięć do sześciu. Ostatnia bramka dla Karima Benzema. Benzema strzelił ostatni raz. Benzema biegnie, biegnie. Benzema biegnie. Biegnie wystrzelić. Nie ma. Nie umie strzelać. Łap. Nie ma bramki. Na drugi epat. Jest! Real Madryt. Leci teraz na jedenaście sześć. Jest! jedenaście sześć. Real Madryt. siedem i Real Madryt wygrywa. I wygrywa. Zostawcie łapę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!